Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Paulina, metodą kopertową już budżetuję prawie 4 lata i dzisiaj przychodzę do Was z filmem z podsumowaniem lutego 2024 roku. Aktualnie, jeśli możecie sobie przejrzeć moje filmy, to wstępy i ogólnie całe filmy pod jakby tymi tytułami, czyli na przykład podsumowanie, planowanie i tak dalej, są raczej jakby z drugiej strony, gdzie widzicie tylko moje ręce. A dzisiaj mamy taki wstęp dosyć inny, dlatego że jest to spowodowane tym, że ostatnio dałam na kanał film Q&A, gdzie mogliście mnie poznać właśnie od tej strony i ten film był tak bardzo fajnie przyjęty, tak miło, żeście mnie przyjęli, tyle było, wiecie, łapek w górę i tyle pięknych komentarzy, że postanowiłam nagrać ten wstęp do tego filmu właśnie od tej strony, żeby każdej osobie po prostu podziękować za to, że tutaj jest, że mnie tak miło przyjęła, że dała mi te łapki, komentarze i dała mi takie duże wsparcie, bo część z Was zauważyła, że lekko się stresowałam, ale naprawdę bardzo się cieszę z tego filmu, jak on został przyjęty, więc dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie jeszcze raz, naprawdę jestem wdzięczna za to, że tutaj jesteście i że mnie wspieracie, więc myślę, że już bez zbędnego przedłużania możemy przechodzić do podsumowania lutego. Życzę Wam miłego dnia i miłego oglądania i widzimy się już z drugiej strony. Buziaczki, trzymajcie się cieplutko. Dobra kochani, przechodzimy już teraz do podsumowania tego naszego lutego. Zobaczymy, jak on się nam tutaj plasował. Ogólnie było naprawdę bardzo dużo fajnych momentów spędzonych, wiecie, z najbliższymi, ze znajomymi i tak dalej. Więc to był naprawdę pod takimi względami miesiąc bardzo udany. Tak wyglądała pierwsza strona tutaj tego naszego miesiąca. Lecimy teraz do naszych tabelek i robimy, słuchajcie, w taki sposób, że wypłata mojego męża to było właśnie 4400 zł. Moja wypłata to było 3663. Dalej mamy tak, premia mojego męża, no to było faktycznie 700 zł. Moja premia było planowane 600, finalnie wyszło 500. Jeśli chodzi o dodatkowe zarobki, no to było tutaj 1300 zł z 52 tygodni, z wyzwania 52 tygodnie. Razem wyszło nas tutaj o stówkę mniej niż było planowane, czyli mamy 10 563 zł naszego dochodu. Jeśli chodzi o wydatki stałe, no to moi kochani, mamy tutaj tak, że praktycznie wszystko zostało tak, jak było zaplanowane, czyli Orange mamy tutaj 435 zł, szkoła jedna i druga 200, Netflix 49, Polsat 32, IKA była 50, mojego męża oszczędności 50, moje oszczędności 50, kieszonkowe mojego męża 500, ubezpieczenia na życie 181, pożyczka miało być tutaj 900 zł, finalnie wyszło 700.
Wyjazdy były tutaj zaplanowane 2000, finalnie wyszło 2200 zł. I ogólnie powiem Wam, że mieliśmy praktycznie co tydzień jakieś wypady. Staram się Wam tutaj gdzieś wkleić jakieś zdjęcia, żebyście sobie pooglądali, gdzie byliśmy. Ogólnie to było tak, że 1 i 2 marca miałam mieć wyjazd z przyjaciółką na jej urodziny, ale niestety rozchorowałyśmy się parę dni wcześniej i niestety myślałam, że nigdzie nie pojadę, ale okazało się, kochani, że znajomi i mój mąż wyciągnęli mnie w niedzielę do Zakopanego i pojechaliśmy na termy. I pojechaliśmy sobie do jakiejś restauracji, poszliśmy właśnie na Krupówkach się przejść i tak dalej. Było naprawdę mega super. No po prostu, no super, jak sobie tylko przypomnę o tym, jak tam było, no to naprawdę aż mi się buzia, wiecie, uśmiecha. Było naprawdę mega fajnie. Jeśli chodzi o 8, jakby tydzień później, nie? No to mamy 8, 9, no to 8 miałam imprezę firmową, byliśmy na kręglach, wiecie, ze znajomymi z pracy, z szefową i tak dalej, więc było też naprawdę bardzo, bardzo fajnie. 9, no to wiecie, leczyłam, że tak to powiem, kaca. No może nie kaca, bo w sumie ja nie mam takich rzeczy, nie wiem, jak wy się na to zaopatrujecie, ale no ja na przykład takich rzeczy nie mam za bardzo. Ale naprawdę impreza była mega udana, bardzo się z tej imprezy cieszę. Jeśli chodzi o 15 marca, no to mieliśmy, kochani, wyjazd walentynkowy z moim mężem, 14, 15, wtedy pojechaliśmy nad Solinę. Pokażę Wam tutaj za chwileczkę domek, w jakim byliście, bo naprawdę powiem Wam, że ten domek serdecznie Wam polecam. Właściciele są mega mili, w ogóle wszystko tam jest, nawet patyczki, waciki do uszu, no po prostu petarda, polecam bardzo, bardzo. Więc byliśmy na jedną noc, później 15 wróciliśmy, pojechaliśmy jeszcze do mojej kuzynki przy okazji, właśnie zajechaliśmy tam do niej, bo ona jest z Sanoka i zajechaliśmy tam, a wiecie, z Soliny do Sanoka to nie jest daleko, osoby, które się tutaj orientują mniej więcej, jak to jest kilometrowo. Potem pojechaliśmy, wiecie, sobie do kina jeszcze z moim mężem, więc naprawdę powiem Wam, że było super. 22 lutego była osiemnastka mojej siostry, więc kolejna impreza, więc ogólnie 4 tygodnie z rzędu to były jakieś imprezy i były jakieś wyjścia. Jezu, przepraszam, ruszyłam wami. To były jakieś, wiecie, wyjścia, wypady, wyjazdy, wycieczki ze znajomymi czasami. No powiem Wam, że ten luty pod względami właśnie takich wyjść i tak dalej był naprawdę mega super. Wydaliśmy na to kasę sporo, ale uwierzcie mi, że nie żałuję ani złotówki wydanej na te przyjemności, bo przez tamten poprzedni rok dosyć dużo żeśmy sobie, że tak to powiem, żałowali i odmawiali i było bardziej skupianie się na pracy i na budowie, a w tym roku powiem Wam, że chyba odsypiam i odrabiam po prostu jakby tamten rok, bo powiem Wam, że na przykład ja się nie mogę wyspać w ogóle praktycznie, a śpię dość dużo. Nie mogę się wyspać, jestem chyba zmęczona po prostu psychicznie, nie jeżeli fizycznie, bo fizycznie nie jest źle, ale psychicznie jestem ciągle zmęczona, więc nie mogę się wyspać. Do tego, wiecie, gdzieś jakieś wyjścia czy nie wyjścia, to ja po prostu nie mogę odmówić, bo ja sama bardzo chcę z moim mężem gdzieś wychodzić, czy ze znajomymi i tak dalej, więc no po prostu przyszły miesiąc też szykują się małe wyjścia, więc postanowiłam, że już troszeczkę muszę zmodyfikować mój zaplanowany, planowany budżet na marzec. To jest taki, wiecie, mój prywatny, który planuję poza kadrem, poza kamerą, więc wezmę i na przyszły tydzień Wam pokażę, jaki jest 9 marca, będziecie mieć ten filmik dodany. Właśnie budżet na temat marca, jak to będzie wyglądało w marcu. A teraz mamy podsumowanie lutego, więc myślę, że już skończę tak dużo gadać, bo już jak patrzę na kamerę, to jest 5 minut, jak ciągle gadam i opowiadam, jak było w lutym, ale naprawdę było bardzo fajnie i polecam wszystkim, żebyście robili tak, żeby rozgraniczyć troszkę, żeby nie spadać w skrajności w skrajność, o tak Wam powiem, bo ja wpadłam w skrajności w skrajność i no nie polecam. Dobra, więc tak, razem nas tutaj, kochani, wyszło 4447 zł i finalnie wyszło nas tutaj, że zostaje 6116. Jeśli chodzi o nasze wydatki roczne, no to mamy tak, Sylwester i Boże Narodzenie mamy tutaj 200 zł. Ubezpieczenie naszego samochodu wychodzi tutaj stówka, że poszło. Przegląd też było 20, przegląd i ubezpieczenie drugiego auta to było 110, podatek za ziemię to było 25 zł, ubezpieczenie domu to było 125 i wakacje dostały tutaj stówkę, miało być mniej, ale finalnie dostały stóweczkę. Razem wyszło nas tutaj 680 zł, że mamy właśnie tutaj przeznaczone. Ja sobie wezmę jeszcze kalkulator i policzę razem z Wami, ile to będzie wychodziło tu. 600, jakbyście słyszeli jakieś odgłosy w tle, to moje rodzeństwo tłucze się na dole, więc przepraszam. Jest 5436 zł, jeśli chodzi właśnie o wydatki roczne. Po odjęciu wydatków rocznych zostaje właśnie te 5000 ponad. Dalej mamy oszczędności długoterminowe i oszczędności długoterminowe miały tutaj tak, że stówka poszła na zdrowie, 200 poszło na samochód, imprezy okolicznościowe dostały 125, razem wyszło, że tutaj jest 100, 200, 425 zł. Odejmując 425 wychodzi tutaj 5011 zł, które nam powinno właśnie zostać na wydatki zmienne, czyli troszeczkę mniej niż mieliśmy zaplanowane. Finalnie na samochód faktycznie poszło 2300 zł, więc tutaj nie będę co mówić. Nieplanowane poszło właśnie tak, że nic nie było w nieplanowanych. I tak, na nasze, że tak to powiem, wyzwania poszło tutaj, kochani, 225 zł i 65 groszy.
Więc odejmując tutaj od kwoty tej 5011, to będzie 225,65, to wychodzi 4785 zł i 35 groszy. Odejmując 2300, no to wychodzi, że razem z moim mężem na życie mieliśmy tutaj przeznaczone 2485 zł i 35 groszy, więc tak to mniej więcej plus minus właśnie wyglądało. Ja sobie jeszcze tutaj zapiszę, ile obecnie mamy pieniędzy w naszych tutaj wydatkach rocznych oraz oszczędnościach długoterminowych. I mamy tutaj tak, że Sylwester i Boże Narodzenie ma tutaj 200 zł obecnie. Przegląd i ubezpieczenie pandy mojej to jest tutaj 660. Dalej mamy ubezpieczenie domu. Ubezpieczenie domu aktualnie ma 375. Jeśli chodzi o podatek za ziemię, to podatek zaczęliśmy w lutym na nowo, więc ma tutaj 25 zł. Ubezpieczenie punta ma tutaj dwie stówki. Jeśli chodzi o przegląd, to przegląd ma tutaj 140. Nad tą kategorią się zastanawiam, czy ją nie połączyć, ale chyba ją jednak zostawię. Jeśli chodzi o urlop, to ma 1100. Tak, dobrze, dobrze, dobrze liczę. Policzymy sobie, ile tutaj mamy wszystkiego. 200, 200, 140, 660, 25, 370, o Jezu, już się zgubiłam, no widzicie, i 1100, co daje nam razem 2700 złociszy. Jeśli chodzi o zdrowie, samochód i imprezy okolicznościowe, no to zdrowie nasze ma tutaj 420 zł, ale tutaj myślę, że to się będzie powoli kruszyło, dlatego że mamy wizytę u dentysty zaplanowaną na miesiąc marzec, więc zobaczymy, ile tutaj stąd pójdzie, bo sama muszę zrobić nakładki na zęby na, wiecie, wieczór, bo zgryz robi mi się, robią mi się jakieś, nie wiem, po prostu zagryzam szczękę, nie wiem, ząb mi się jakoś dziwnie kruszy, no po prostu coś dziwnego się dzieje, więc muszę, jak to mój dentysta mówił właśnie, żeby sobie takie nakładki na noc, żeby mi się te zęby po prostu nie ścierały i żebym z nimi tak, wiecie, nie ruszała i tak dalej. Jeśli chodzi o samochód, no to samochód nie ma tutaj nic. Jeśli chodzi o imprezy okolicznościowe, no to z tego, co ja tutaj pamiętam, to mamy naprawdę bardzo fajną kwotę, bo jest to ponad 1000 zł i jest to 1225 złociszy polskich. Już tutaj się, wiecie, zbierają pieniążki. Na razie ich nie wydajemy. Bardzo dobrze, bardzo się z tego faktu cieszę.
Dodając, ile tutaj wychodzi, to będzie 1645 zł na ten moment. Ok. Lecimy teraz z już takim całościowym podsumowaniem, które mam zawsze na tyle na odwrocie. I wygląda to, kochani moi, w taki sposób, że nasz dochód było to 10 563 zł. Jeśli chodzi o wydatki stałe oszczędności, to tutaj było 150 zł. Wydatki roczne miały tutaj 680. Oszczędności długoterminowe miały 425 zł, a wyzwania, moi drodzy, miały tutaj 225 zł i 65 groszy, co daje nam razem oszczędności. Już tutaj sobie wspólnie ładnie podliczymy. Mamy tutaj razem, kochani, 1480 zł i 65 groszy, jeśli chodzi o nasze oszczędności i takie, wiecie, całościowe. Jakbym się dzisiaj nie mogła wysłowić, to mi wybaczcie, ale żyję w delikatnym chaosie, bo za chwileczkę muszę lecieć do szkoły. Więc tak by to wyglądało, jeśli chodzi o całe podsumowanie tutaj, wiecie, mojego miesiąca. Udało nam się to wszystko zrobić. Myślę, że już nie będziemy tutaj nic, wiecie, opowiadać, obgadywać i tak dalej, bo tak jak Wam mówię, że ja jak się rozgadam, tak już, słuchajcie, koniec. Więc jeśli dotrwaliście, moi kochani, do końca, no to piszcie w komentarzach podsumowanie lutego. Ja uciekam, życzę Wam miłego dnia, wieczoru lub popołudnia, w zależności kiedy ten film oglądacie i widzimy się już za tydzień w kolejnym filmie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.